Olsztyn uporządkuje teren po dawnym cmentarzu ewangelickim przy ulicy Partyzantów i 1 Maja. Jest to możliwe dzięki wsparciu Unii Europejskiej. Przez teren dawnego cmentarza przebiegać ma obecnie zaprojektowane połączenie kanalizacji deszczowej odprowadzającej wodę z ulicy Partyzantów. Poza tym planowany jest ciepłociąg do okolicznych budynków. Skomunikowany ma być też przystanek kolejowy PKP. Na uporządkowanie terenu cmentarza oraz wykonanie dojazdu do peronu PKP jest około 5 milionów złotych, z czego są to głównie środki unijne. Zgodnie z nowym projektem sama droga, jak i przebieg ostatniego odcinka sieci wodno-kanalizacyjnej ma biec w ciągu byłej alei cmentarnej. W roku 2018 podczas prac związanych z przebudową ulicy Partyzantów okazało się, że na tym terenie pozostały pochówki związane z dawną nekropolią.
Te szczątki wszystkie znajdują się w ziemi. Czy część została rzeczywiście wybrana, te, które przy właśnie samym kopaniu gdzieś się znalazły, a część została z powrotem zasypana, te, które nie były wyjęte, szczątki, i one są przechowywane w bezpiecznym miejscu, te szczątki wykopane, no i czekają na rewitalizację tego terenu.
Pierwotnie planowano przeprowadzenie ekshumacji, wypracowano jednak nowy projekt. Podpisały się pod nim władze Olsztyna, parafia ewangelicka augsburska w Olsztynie oraz Stowarzyszenie Święta Warmia, które złożyło wniosek o wpisanie tego terenu do rejestru zabytków. Porozumienie dało szansę na zrealizowanie zaplanowanych prac ziemnych, a jednocześnie odpowiednie upamiętnienie zmarłych.
Wspólnie podpisaliśmy właśnie porozumienie, w ramach którego miasto zobowiązało się zrewitalizować tą część cmentarza, która należy do nich, czyli że to, które jest w tym momencie zabudowane garażami. No i tam ma być przygotowany taki park pamięci, który będzie upamiętniał też te osoby, które tam zostały, ciągle ich szczątki się znajdują, bo nie zostały ekshumowane w żaden sposób. No i te szczątki, które zostały wykopane, też mają być tam ponownie złożone w tym parku pamięci i nazwiska osób, które są tam pochowane, będą też wypisane na kamiennych płytach.
Warto przypomnieć, że w czasach PRL-u teren cmentarza został odebrany parafii ewangelicko-augsburskiej i zamknięty.
Jeszcze w tym okresie powojennym parafia tam dokonała przynajmniej 3 albo 4 pochówków. Na 3 mamy świadectwa w księgach parafialnych, co do czwartego mamy świadectwo słowne. No i mieliśmy ten cmentarz, który został odebrany, a później jeszcze w latach, potem lat 60., na początku 70. został przez władze zupełnie zdewastowany. Znaczy te widoczne znaki cmentarza, czyli nagrobki, wszystko zostało zrównane z ziemią. Część pomników rozkradziona była. No i teren został przekształcony, tam garaże zaczęto budować i część cmentarza to jest w tym momencie parking Komendy Wojewódzkiej Policji.
Inwestycja ma zakończyć się w tym roku. Jednym z jej efektów będzie wyburzenie garaży znajdujących się na zapleczu Komendy Wojewódzkiej Policji w Olsztynie.